Szkocja wprowadziła nowe prawo, które będzie karać za memy. Co więcej, nasza polska lewica pracuje nad podobnymi prawami, które ograniczać mają wolność słowa. Oczywiście w ramach ochrony mniejszości. O co dokładnie chodzi? Scottish National Party, która nie ma żadnego związku z nacjonalizmem, tak jak my go rozumiemy, pomogła 1 kwietnia zakończyć wolność słowa w Szkocji. 1 kwietnia w Szkocji weszło nowe prawo. No i to prawo ma oczywiście chronić biedne mniejszości, różne grupy już prawdziwie i rzekomo poszkodowane i jednocześnie ograniczać to, co obywatel może powiedzieć. Nawet prywatnie, nawet w memach właśnie. Współodpowiedzialny za nowe prawo jest Humza Yousaf. Pan Hamza to tak zwany pierwszy minister Szkocji, czyli odpowiednik naszego premiera. Yousaf znany jest jak dotąd między innymi z tego, że lubi narzekać, że w Szkocji jest zbyt wiele osób białych. Białych za dużo jest w Szkocji. Lewicowy pan premier miał nawet ostatnio takie przemówienie, gdzie wyliczał stanowiska wiodące w Szkocji i narzekał, że ten jest biały, ten jest biały, white, white, white. Potomek imigrantów zapomniał chyba, że Szkocja jest w 90% biała, więc no to może niekoniecznie jest rasizm, że jest wielu białych w Szkocji. No, ale stojący definitywnie po stronie postępowej lewicy premier i jego rząd tą ustawę, która w życie weszła 1 kwietnia, przepchnęli. Ustawa chroni następujące mniejszości, grupy społeczne przed hate speech, czyli tak naprawdę nieprzyjemnymi komentarzami albo komentarzami, z którymi ktoś się nie zgadza, które mu się nie podobają. Ustawa chroni ze względu na wiek, niepełnosprawność, religię, orientację seksualną, tożsamość płciową oraz różnice w cechach płciowych. A przed czym dokładnie chroni? Co to jest ta cała hate speech, mowa nienawiści w tym wypadku? Ustawa twierdzi, że chroni przeciwko wykluczeniom oraz przeciwko zachowywaniu się lub komunikowaniu się, które ma na celu wzbudzenie nienawiści. Pamiętajcie, postępowa lewica ma ogólnie na cały świat tylko jedno wytłumaczenie. Ich aparat poznawczy jest mocno, no, <laughs> ma spory deficyt. No bo lewica wszystko tłumaczy nienawiścią.
Jak coś lewicy się nie podoba, no to jest to pewnie nienawiść. I jako potencjalną nienawiść nowa ustawa definiuje artykuły prasowe, memy w internecie, wysyłanie sobie prywatnych wiadomości. To jest tak zwana nienawistna komunikacja. Co chyba najgorsze, nowa ustawa zdaje się nie rozróżniać między komunikacją, czyli memami, filmikami, tekstami, które powstały przed ustawą i wszystkim tym, co powstało po ustawie. Praktyka następnych tygodni i miesięcy oczywiście pokaże, ale na chwilę obecną zdaje się, że na policję będzie można donieść za to, że ktoś wrzucił mema 2 tygodnie, zanim w ogóle ustawa powstała. Nowe prawo zachęca wręcz do nadużyć. No bo skoro nowe prawo karze za homofobię, to co to w ogóle jest homofobia? Jeżeli ktoś wyznaje tylko tradycyjne formy rodziny i to powie, to czy to jest homofobia, czy to jest hate speech? I wiecie, w przypadku osób LGB, no to da się jakoś tam trochę czasem może sprawdzić, czy ktoś na przykład żyje w jednopłciowym związku. No i czy faktycznie jest albo gejem, albo lesbijką. Natomiast czym jest dokładnie tożsamość płciowa i jak to się sprawdza? No bo jeżeli ktoś ogłosi się kobietą, to według szkockiego prawa jest osobą transseksualną. No i teraz jak ktoś się z tym transseksualistą nie zgodzi, że transseksualista jest teraz kobietą, no to to jest transfobia, tak? Co na przykład z wolnością religijną? Jeżeli ktoś jest chrześcijaninem, no to też wyznaje, że są dwie płcie. Też rozpoznaje tak naprawdę. <laughs> No ale chrześcijanie mają w obowiązku rozumieć, że świat ludzki składa się z mężczyzn i kobiet. Dla chrześcijan nie ma innej opcji. Mają teraz chrześcijanie siedzieć cicho? Mają się nie odzywać, bo inaczej to będzie hateful communication? Ta ustawa w oczywisty sposób daje broń do ręki postępowym lewicowym działaczom. No i zanim ta ustawa weszła w życie, to szkockie lewaki, szczególnie aktywiści Johnder, cieszyli się już, że do więzienia pójdzie kto? Rowling, autorka książek o Harrym Potterze. No bo feministka jest tak zwaną terfką. TERF to Trans Exclusionary Radical Feminist, czyli feministka, która uważa, że kobiety nie mają dytka.
Wiem, pogląd bardzo kontrowersyjny, a z pewnością transfobiczny. No i Rowling poglądem, że nawet jak mężczyzna się identyfikuje jako kobieta, no to nadal mężczyzną pozostaje, nie staje się kobietą. Takimi poglądami Rowling dzieli się ze swoimi czytelnikami, odbiorcami w mediach społecznościowych. Aktywiści lewicy cieszyli się więc, że niedługo Rowling będzie puszczać bąki w więzienną koję. Ale Rowling pewnie do więzienia nie pójdzie. Ona mieszka w Szkocji, tam jest jedna z jej willi, no i Rowling jest znana na całym świecie. To jest jedna z najlepszych reklam dla regionu, dla Szkocji. Więc lokalne władze jej akurat nie wsadzą. Ale z karami muszą się teraz liczyć ludzie, którzy wyrażają po prostu w internecie, w mediach, nawet prywatnie swoje opinie. Tak przy okazji, prywatnie oznacza tutaj naprawdę rozmowę nawet dwóch osób, no bo prawo szkockie zdefiniowane jest tak, że jeżeli ktoś usłyszy naszą rozmowę na przykład w barze, a ona będzie nienawistna, no to może nas zgłosić na policję. I nawet jak policja dojdzie do wniosku, że przestępstwa nie popełniliśmy, to zgłoszenie o tym, informacja, że może chcieliśmy je popełnić, będzie w takim specjalnym rejestrze obywateli. Takie państwowe zachęty do donosicielstwa skończyły się oczywiście donosicielstwem. Prawo kasujące wolność słowa pozwala bowiem nawet na anonimowe donosy i już w pierwszych dniach po tym jak prawo weszło, policja otrzymała tysiące, dziesiątki tysięcy zgłoszeń. Co zabawne, część zgłoszeń była właśnie na lewicowych polityków, również na premiera. Ustawa chroni bowiem ze względu na pochodzenie etniczne, premier narzekał na białych, bycie białym, no to jest pochodzenie etniczne, więc ludzie zaczęli zgłaszać premiera, który ustawę przepchnął, o to, że jest nienawistny. O, jak Szkocja próbowała to prawo jeszcze przepchnąć, to rząd wypuścił taką reklamę, że jak ktoś jest nienawistny, to zamienia sam siebie w potworka. Albo raczej karmi swoim zachowaniem potwora nienawiści. <laughs> Szkocka policja jest więc w tym momencie zmuszona po części zrezygnować ze śledzenia prawdziwych przestępców. Policjanci są zmuszeni traktować zbrodnie z nienawiści na serio, więc luzem po ulicy biegają złodzieje, przestępcy prawdziwi, ci, którzy na ludzi napadali. No, ale napaść, jak wiemy, nie jest tak straszna, jak stwierdzenie, że są tylko dwie płcie. W sumie zabawne, bo jak spojrzeć na wiadomości sprzed wejścia ustawy, to rząd zapewniał, że nadużyć nie będzie, a ścigane będą jedynie poważne sprawy.
Można się oczywiście ze Szkocji śmiać, ale Polska jest na tej samej drodze właśnie. W naszym nowym, uśmiechniętym rządzie ruszyły już prace nad podobną ustawą, która teraz rozszerzyć ma ochronę prawną na właśnie mniejszości. Ten tekes. I w rządowym projekcie ustawy Lewicy też znajduje się tożsamość płciowa i orientacja jako kategorie chronione. Wiecie, w Polsce nawoływanie do przemocy czy bicie ludzi już jest nielegalne. Po co nam więc kolejna zmiana w prawie, która chronić ma całkiem przypadkiem tylko te grupy ukochane przez lewicę? Ano po to, żeby ograniczać wolność słowa. Może więc niedługo i my będziemy karani za wysyłanie sobie memów.